Witam, siemanko, z tej strony Kacper z Wrestlingoholic, a oto WrestlePredykcje odnośnie A E W All Out dwa tysiące dwadzieścia. I ta gala powinna się odbyć w Sears Center w Chicago, jednakże ze względu na to, że mamy cały czas pandemię, wszystko zostało przeniesione do Jacksonville na Florydzie, Daily's Place, gdzie ostatnio wszystkie gale od A E W się tam odbywają. Jest to trzecie pay-per-view od All Elite Wrestling w tym roku kalendarzowym i wygląda nawet całkiem naprawdę ciekawie. Trzy miesiące około minęło podbudowy do tego pay-per-view od ostatniego pay-per-view, jakie mieliśmy, czyli Double or Nothing. Przy okazji mieliśmy też takie specjalne wydania Dynamite jak Fyter Fest czy też Fight for the Fallen. A teraz y, mamy y, w końcu pay-per-view od A E W po jakimś czasie. W karcie mamy dziesięć pojedynków, więc bez zbędnych tutaj wypowiedzi przejdźmy do omawiania samej karty i predykcji. Pierwszą walką w The Buy-In jest to starcie tag teamowe pomiędzy Private Party, Isiahem Cassidy i Markiem Quennem, a The Dark Order, Alexem Reynoldsem i Johnem Silverem. Oczywiście jest to skład tego gorszy od Dark Order, taki inny rzut, drugi rzut, jobberski bym powiedział. No i moim zdaniem tutaj bezproblemowo Private Party powinno wygrać. Tu chyba nie ma złudzeń co do tego, kto inny by mógł wygrać. No na pewno nie skład Reynolds i Silver, bo oni są po prostu pośmiewiskiem Dark Order. Kolejnym starciem, które teoretycznie też miało być w The Buy-In, jednakże ostatecznie zostało ono chyba przeniesione do głównej karty, z tego co widzę. Jest to Tooth and Nail Match. Taki będzie to cinematyczne starcie, z tego co słyszeliśmy w plotkach. E, Pomiędzy Britt Baker, która wraca do ringu, a Big Swole. Britt Baker pa- pauzowała nam od e, sprzed Double or Nothing, wtedy tuż przed właśnie e, Double or Nothing wypadła z akcji, a teraz na kolejne duże pay-per-view już wraca i moim zdaniem właśnie tutaj pani dentystka, pani Britt Baker powinna zwyciężyć. No nie widzę po prostu porażki jej w pierwszej walce po powrocie. Big Swole co prawda była dobrze podbudowywana do tego starcia, lecz no po prostu nie widzę jej zwycięstwa tutaj. Britt Baker jest moim pickiem w tej starciu. Nie wiem, o co będzie do końca chodzić w tym pojedynku. Taki pojedynek e, cinematyczny ma to być, e, coś tam związane z gabinetem właśnie Britt Baker, dentystycznym, no to zobaczymy, co ostatecznie tam A E W wykombinuje. Kolejne starcie i możliwe, że to będzie opener e, tego pay-per-view. Jest to walka eight-man Tag Team Match The Dark Order w składzie Brodie Lee, mistrz A E W T N T, Colt Cabana, Evil Uno i Stu Grayson zmierzą się z Mattem Cardoną, Scorpio Skyem i The Natural Nightmares, Dustinem Rhodesem i Q T Marshallem. Jest to tak zwany odwet przyjaciół Cody'ego Rhodesa na Dark Order, który moim zdaniem nie wejdzie. Według mnie powinno tu wygrać Dark Order i na nich stawiam. Nie widzę zwycięstwa tutaj drużyny, nie wiem, przyjaciół Cody'ego Rhodesa. Wszystko to się wywiodło, to starcie, od tego, że Dark Order wyeliminowało z akcji Cody'ego, po tym jak Brodie Lee zdobył A E W T N T Championship na jednym z epizodów Dynamite i teraz doprowadziliśmy do tego starcia. Szkoda, że Brodie Lee nie broni T N T Championship tutaj na pay-per-view, ale nie zawsze mistrzostwo musi być bronione na pay-per-view. No i tutaj według mnie Dark Order, skoro jest tu budowana na taką dominującą stajnię, to powinno zwyciężyć tutaj w takim eight-man tag team, a nie przegrać z randomową składanką Cody'ego. Kolejne starcie to jest tag team match pomiędzy Jurassic Express, Jungle Boyem i Luchasaurusem, a Young Bucks, y, braćmi Mattem i Nickiem Jacksonami. Moim zdaniem tu powinni zwyciężyć The Young Bucks. Ostatnio w starciach o stawkę Young Bucksi dużo przegrywali, więc y, chyba ostatnie takie ich zwycięstwo pokaźne no to był ten Stadium Stampede match, ale to taki był cinematyczne coś i tam zbytnio dużej stawki nie było na szali. Tyle to, że był main event Double or Nothing. Ale właśnie Young Bucksi ostatnio troszeczkę porażek ponieśli, więc takie zwycięstwo nad Jurassic Express na pay-per-view, jakim jest All Out, by się przydało. Oczywiście sama obecność Jurassic Express przy starciu z Young Bucks na pay-per-view podnosi jakby poziom Jurassic Express, jednakże mimo to, że zwycięstwo by dla nich się tutaj przydało, tak twierdzę, że jednak Young Bucksi powinni tu zgarnąć zwycięstwo. Kolejnym starciem jest to walka o A E W Women's World Championship pomiędzy mistrzynią Hikaru Shidą a mistrzynią N W A kobiet e, Thunder Rosą, która jest obecnie pretendentką do pasa A E W kobiet. I tak, Hikaru Shida po tym, jak zdominowała trochę nam e, dywizję kobiet A E W, no i poza tym, że nikogo od momentu zdobycia przez Shidę pasa nie dawało A E W na godną pretendentkę dla niej na kolejne pay-per-view, no to All Elite Wrestling postanowiło poszukać sobie pretendentki dla Hikaru spoza federacji. Nadarzyła się okazja, że Thunder Rosa była dostępna, mistrzyni N W A kobiet, jeszcze raz to podkreślę. I to jest bardziej takie starcie międzyfederacyjne, mistrzyni kontra mistrzyni, ale tak czy śmak, moim zdaniem Thunder Rosa jest tutaj chwilowo i raczej chyba na dłuższą metę nie zagrzeje sobie miejsca w A E W. Pewnie wróci do N W A, jak tylko oni wrócą z powrotem nagraniami tygodniówek czy też pay-per-view, a Hikaru Shida powinna tu obronić pas. E, Na razie jej title reign jest taki mizerny. Zobaczymy, jak dalej się roz, e, rozwiąże ten title reign. Na pewno nie traci tego pasa moim zdaniem tutaj na All Out, będzie panować nam dalej, tym bardziej, że na razie była budowana dominująca, a ta Thunder Rosa, no to wzięła się tak jakby znikąd w świecie A E W i dziwne by było, gdyby Shida by nagle teraz z nią przegrała. Kolejne starcie to jest kolejne cinematyczne starcie Broken Rules Match. Jeżeli Matt Hardy przegra, opuszcza A E W pomiędzy właśnie Mattem Hardym, nie wiem, czy będzie Brokena, czy może innej wersji, zmierzy się ze Sammym Guevarą. Jest to feud, który trwa, o Jezus, może sprzed Double or Nothing by się wydawało, tak, wtedy za, zanim podbudowywali ten Stadium Stampede match, od tego czasu cały czas ten konflikt trwa na linii Hardy-Guevara. Dochodzimy do dużego starcia na pay-per-view, na All Out i to będzie taki cinematyczny pojedynek, czyli coś, w czym Matt Hardy się czuje jak ryba w wodzie. I moim zdaniem właśnie Matt Hardy, nieważne w jakiej postaci będzie tutaj, po prostu zwycięży. No nie opuści A E W, nie jestem w stanie to uwierzyć, dopiero co podpisał kontrakt i też wypisanie go z telewizji teraz tak nagle by było bardzo dziwną rzeczą. Tak więc ta stypulacja jest chyba tylko i wyłącznie pod to, żeby podgrzać jakby stawkę tego pojedynku i nic więcej, a zwycięzca jest znany i moim zdaniem to jest właśnie Matt Hardy. Moim zdaniem też ten pojedynek się odbędzie możliwie na tej posesji Matta Hardego albo na jakimś zaaranżowanym miejscu, ponieważ no Broken Rules match, no to co by innego mogło być? No nie będzie, to podobno ma być Last Man Standing match, tylko taki troszeczkę inny, więc zobaczymy, zobaczymy jak to A E W nam rozwiąże. Kolejne starcie to jest twenty-one Man Casino Battle Royale, gdzie zwycięzca otrzyma title shot na A E W World Championship gdzieś tam w przyszłości. Nie ma określone kiedy i gdzie, po prostu będzie to title. Podejrzewam, że możliwe, że to będzie na następnym pay-per-view, jakim jest od A E W, czyli Full Gear. Prawdopodobnie oczywiście, jeszcze nic nie mam zapowiedzianego, ale można się spodziewać, że to będzie Full Gear gdzieś tam w październiku, listopadzie, więc e, wtedy powinno nastąpić e, jakby inkasacja tego title shotu, można się domyślać. Na ten moment z tych dwudziestu jeden zawodników zapowiedziani są Darby Allin, Lance Archer, Brian Cage, Ricky Starks, Pentagon Junior, Rey Fenix, The Butcher, The Blade, Eddie Kingston, Shawn Spears, Billy Gunn, Austin Gunn, Jake Hager, Santana, Ortiz, Chuck Taylor, Trent i innych zawodników, których jeszcze nie znamy. Zostali oni jeszcze nie ogłoszeni, będą to nie lada niespodzianki pewnie. Zobaczymy, możemy się spodziewać może jakichś powrotów do A E W, może jakichś debiutów. Kto wie właściwie. E, Zasady dobrze nam znane z poprzedniego roku, z Double or Nothing. Na takich zasadach właśnie będzie się toczył ten Casino Battle Royale. I kto moim zdaniem może zwyciężyć ten Battle Royale? Być przyszłym pretendentem do A E W World Championship. I jest opcji naprawdę wiele tutaj. I też będzie tu dużo zależeć od tego, kto wygra teoretycznie main event, bo według mnie, jeżeli wygra ktoś tutaj babyface'owy, to będzie znaczyło, że raczej idziemy w kierunku, że M J F wygra main event. A jeżeli wygra ktoś heelowy, no to będziemy szli w kierunku, że Jon Moxley będzie nadal mistrzem. Więc y, Jak już zobaczymy, kto wygra Casino Battle Royale, to już będziemy mniej więcej wiedzieć, w którą stronę się kierujemy. I moim zdaniem jest takich trzech pokaźnych faworytów z tych tutaj zapowiedzianych już zawodników. Darby Allin i gra w main evencie, no to by było dobre tutaj zestawienie tych dwóch zawodników. Innym z nich jest Brian Cage, ze względu, że już miał historię z Jonem Moxleyem i ten storyline nie do końca się rozwiązał, więc pewnie taki powrót do tego feudu byłby mile widziany. Oraz Shawn Spears. Tak, Shawn Spears, ponieważ jest on troszeczkę odbudowywany, trochę tak w cieniu, może nie na Dynamite Dark. Zbiera tam jakieś tam zwycięstwa i powoli, powoli ta jego postać jest odbudowywana, a takie zwycięstwo w Casino Battle Royale by naprawdę go wypchało w górę. I byłoby czymś naprawdę ciekawym. Jeszcze teoretycznie gdzieś tam w cieniu się kryje Lance Archer, który jest w środku niczego, ale wątpię, że wygra Casino Battle Royale. Ale koniec końców moim typem, że zwycięży to Casino Battle Royale, może być też ktoś, kto nie ma go tutaj. Jest nim mianowicie Pac. Już mówię, dlaczego może być to Pac. E, jak wiemy, powszechnie wiadomo, troszeczkę te restrykcje odnośnie podróży pomiędzy Wielką Brytanią a Stanami Zjednoczonymi zostały. Wiemy, że były strasznie tutaj mm, zacieśnione, jeżeli chodzi podczas tej pandemii koronawirusa, podczas tego lockdownu. Teraz i możliwe, że Tony Khan i A E W pokusiło się o ściągnięcie panów po to, żeby po prostu on nam wrócił do telewizji. Ze względu, że teraz się nadarza okazja, żeby można było w końcu znowu podróżować z Wielkiej Brytanii do Stanów Zjednoczonych, no to czemu by nie skorzystać i nie ściągnąć jednej z głównych gwiazd A E W, którą niewątpliwie jest Pac. I zwycięstwo w takim Casino Battle Royale i go wrzucenie do storyline'u potencjalnego na przykład z Jonem Moxleyem byłoby czymś naprawdę z-, ciekawym. Nie ukrywam, że to by było naprawdę ciekawe też do zobaczenia. Aczkolwiek jest to strasznie niepewny typ. Więc ostatecznie stawiam z tych ludzi, którzy są tutaj, to stawiam, że może to być Brian Cage. Ale nie zdziwiłbym się, jeżeli jakby był już to wygra. Więc jeżeli by był Pac, to stawiam na niego, a jeżeli nie, no to stawiam na Briana Cage'a. Kolejnym starciem jest to walka Championship pomiędzy Cage'em, czyli mistrzami obecnymi A E W World Tag Team, a pretendentami, czyli F T R, Casherem i Daxem Harwoodem z, z Tullym Blanchardem w narożniku. I tak, F T R po przejściu heel turnu naprawdę, aczkolwiek oczywiście ich główna rola to jest jako tych badass heeli, tacy, takich klasycznych heeli, którzy nie boją się nieczystych zagrywek i oni się w tym najlepiej czują, przynajmniej moim zdaniem. Zdobędą A E W World Tag Team Championship, bo tak właściwie ktokolwiek inny. Zostaje tylko ewentualnie nam Dark Order, które w rankingach A E W Tag Team może ewentualnie logicznie pójść na Omega i Hangmana, bo Hangman i Omega W trakcie ich półrocznego title reignu, ponad już półrocznego, z pasami tag team, to oni pokonali dosłownie każdy tag team możliwy w A E W. Łącznie z Young Bucks, Jurassic Express, e, kurczę się przewinęło, a wszyscy padali, gdy walczyli ostatecznie z Hangmanem i Omegą. No i zostało na przykład takie F T R, które niedawno zadebiutowało, i Dark Order, którzy nie zostali jeszcze pokonani przez nich. I moim zdaniem właśnie będą to F T R, tym bardziej, że tu może być podbudowa do tego, że w końcu Hangman odwróci się od Omegi albo na odwrót, więc, e, na pewno będzie jakaś możliwe, że implozja, bo to jest mocno nam teasowane. W końcu, w końcu jest chyba czas na tą implozję, bo już troszeczkę to trwa, a takie starcie, gdzie plus jest duża stawka, można stracić ich, e, tytuły tag team, jest chyba idealną okazją. Jak nie tutaj, to ewentualnie ostateczna implozja będzie na jakimś z epizodów Dynamite, ale zwycięstwo F T R im to ułatwi i moim zdaniem właśnie tu F T R powinni zgarnąć pasy Tag Team A E W. Tym bardziej, że już teraz są już pod stałym chyba kontraktem z A E W, więc raczej nie powinno być problemu z ewentualnym przejęciem pasów. Kolejnym starciem i prawdopodobnie co-main eventem A E W All Out dwa tysiące dwadzieścia jest to Mimosa Mayhem Match, gdzie ten starcie może być wygrane przez pinfall, submission albo wrzucenie przeciwnika do, e, całego basenu mimozy. Mimoza to jest połączenie szampana z sokiem pomarańczowym. Tak. I wymyślił to niejaki Le Champion Chris Jericho, który właśnie zmierzy się w tym starciu z Orange'em Cassidy. Freshly Squeezed Orange Cassidy, który nawet już wygrał jedno starcie z Chrisem Jericho. Jest to mocno przyciągnięty feud, który miał się skończyć na jednym starciu, ale ostatecznie przez problemy ze sprowadzeniem Mike'a Tysona na All Out, to z-, ten feud, ten konflikt został przedłużony nam troszeczkę dłużej i właśnie, właśnie dostajemy tutaj jego kulminację tutaj na All Out w tym Mimosa Mayhem meczu. Po jednym zwycięstwie dla Chrisa Jericho i dla Orange'a Cassidy'ego w ich rywalizacji. Teraz dochodzi do tego trzeciego kulminacyjnego starcia, gdzie moim zdaniem zwycięży nikt kto inny jak Orange Cassidy. I mówię dlaczego. Innymi słowy, tu by było, nie było większego sensu, gdyby to wygrał tutaj Jericho. Ponieważ, no co daje wygrana w tym Mimosa Mayhem Jericho? No tak właściwie nic. On już i tak jest ustabilizowaną postacią w A E W, a ostateczne zwycięstwo w tym feudzie dla Orange'a by dało naprawdę mnóstwo. Tym bardziej by go ustabilizowało jako czołowego gracza w A E W, co przy tym feudzie, który jest tak dość poważnie traktowany, i przy takim rozwinięciu postaci Cassidy'ego już tutaj, w tym, e, rywalizacji z Jericho, no to porażka chyba raczej na tym etapie nie wchodzi dla niego w rachubę. Dlatego też stawiam na Orange'a Cassidy'ego i raczej jeżeli chodzi o samo rozstrzygnięcie tego starcia, no to będzie to, że ktoś kogoś wrzuci do tej mimozy, a nie, że wygra ktoś po prostu przez pinfall, bo to by było głupie moim zdaniem. Skoro już mamy takie tutaj warunki do stwo-, stworzone, no to by było dziwne, gdyby nie wykorzystali tego mimozy w jakiś tam sposób. No i main eventem, wielkim main eventem A E W All Out dwa tysiące dwadzieścia jest to starcie o A E W World Championship, gdzie Paradigm Shift, czyli finisher Jona Moxleya, jest zbanowany, nie może go używać, gdzie Jon Moxley położy swoje mistrzostwo na szali przeciwko Maxwellowi Jacobowi Friedmanowi, krócej znanemu jako M J F. M J F, który jest niepokonany w dwa tysiące dwudziestym roku w A E W. M J F, który chyba bodajże ma tylko jedną porażkę na koncie w singlowych pojedynkach w A E W w ogóle, więc naprawdę od początku istnienia tej federacji M J F jest na fali, ale na jeszcze większej fali jest Jon Moxley, który w ogóle nie ma porażek w tym roku, tak więc no to jest starcie naprawdę dwóch niepokonanych zawodników ze sobą tutaj w wielkim main evencie All Out. Naprawdę chapeau bas dla A E W, jak to podbudowali, fajnie podbudowali tego M J F-a, gdzie prowadził swoją kampanię niczym jak na prezydenta, tylko że tutaj w kierunku tego, że chce zostać mistrzem A E W, przeciwko dyktatorowi Johnowi, dyktatorowi Jonowi Moxleyowi, który troszeczkę ten title reign wyszedł tak nijako, ze względu, że no mamy tą pandemię i nie było fanów na pub-, w publiczności, gdzie no generalnie Jon Moxley, jego postać czerpała największą energię właśnie z publiki, a bez publiki no to wy-, na tego wejściówki i tak dalej, no to wyglądało tak mizernie strasznie jego starcia, przez co no teraz jak już ci fani wracają, wypadałoby, żeby dalej pociągnąć ten title reign Jona Moxleya, przynajmniej moim zdaniem, a nie teraz już go kończyć, no bo byłoby to dziwną decyzją, tym bardziej, że ja cały czas mam wrażenie, że panowanie Moxleya z pasem, mimo że nam panuje już od lutego, no to cały czas mam wrażenie, że on się rozkręca. Nie widać tego, żeby Moxley jeszcze miał się zatrzymać. Cały czas jakby się rozkręcał, jeszcze ten title reign ma przed sobą kilka dobrych, obiecujących miesięcy. Nie zdziwię się, jakby doszło do jakiegoś rewanżu na linii Moxley M J F gdzieś tam w niedalekiej przyszłości, ale moim zdaniem tutaj na All Out Jon Moxley wyjdzie zwycięsko dalej jako A E W World Champion i później się zmierzy gdzieś tam z tym zwycięzcą Casino Battle Royale. No i jeszcze nie widzę po prostu M J F-a z głównym mistrzostwem. Moim zdaniem lepiej by było dla niego, gdyby najpierw poszedł, nie wiem, po T N T Championship, ustabilizował się jako solidny mistrz mid-cardowy, a później poszedł do main eventu. Wiem, że on jest strasznie utalentowany i nie zabieram mu talentu, bo jest świetnym zawodnikiem, lecz, e, po prostu twierdzę, że jeszcze jego czas po prostu nadejdzie i jeszcze ten czas nie nadejdzie tutaj na All Out dwa tysiące dwadzieścia, lecz po prostu przedłużymy to czekanie, ale jestem w stanie się założyć, że w przeciągu najbliższego roku kalendarzowego, od kiedy tutaj jesteśmy, czyli piątego września, no to y, M J F zostanie tym głównym mistrzem A E W, tylko tyle, że no ja nie widzę go tutaj z pasem zaraz już po All Out, ponieważ twierdzę, że to jest jeszcze za wcześnie dla niego. Jeszcze potrzebuje zrobić ten mały kroczek w tył. Zobaczymy wtedy, jakby M J F zareagował po pierwszej porażce. A Jon Moxley, zobaczymy, jak będzie dalej się jego title reign rozwijał, bo na razie wychodzi tak średnio, ale z nadzieją na lepsze czasy, bo wiemy, że już publiczność nam wraca powoli do aren, przynajmniej w All Elite Wrestling. Y, Już nawet publika będzie tutaj podczas All Out. Prawdziwa publiczność, nie e, f- e, fani jako, że zawodnicy z zaplecza, którzy nie mają nic do roboty, tylko tyle, że e, będą tu już prawdziwi ludzie po prostu na trybunach, e, więc y, moim zdaniem jest światełko w tunelu, że będzie ten title reign tylko lepszy w wykonaniu Jona Moxleya. No i kończąc, y, co moim zdaniem y, będzie tutaj najlepszym pojedynkiem podczas All Out Pay-Per-View? Twierdzę, że to będzie starcie o A E W World Tag Team Championship. E, tak, e, to ma największy potencjał na ringowy, szczególnie, że Omega i Hangman kontra F T R wykręcą naprawdę świetne starcie, ale też e, czekam bardzo na ten Mimosa Mayhem match, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten Broken Rules też, no zobaczymy, powinno dobrze wyjść, zobaczymy, co, jak to będzie w ogóle wyglądać. I main event też wygląda ciekawie, bo storyline był spoko i generalnie Moxley i M J F powinni stworzyć dobrą walkę. No i to byłoby na tyle w WrestlePredykcjach odnośnie A E W All Out dwa tysiące dwadzieścia. Jeżeli podobał się ten materiał, zachęcamy do dania łapki w górę, zasubskrybowania naszego kanału oraz udostępniania tego materiału. Również serdecznie zapraszamy na nasze social media, takie jak Facebook, Twitter czy Instagram, do których linki znajdziecie w opisie. A tymczasem ja byłem Kacper z Wrestlingoholic i do szybkiego usłyszenia.